Cześć, Artur Wiśniewski, Stockbroker kropka p l, Atlas E T F kropka p l. W tym odcinku chcę Wam opowiedzieć o planach inwestycyjnych, czyli nowej usłudze w X T B, która umożliwia automatyzację regularnego inwestowania. Na wstępie zastrzegę, że jest to materiał niezależny, nie ma tu linków afiliacyjnych, nie jest to materiał sponsorowany, nie odniosę żadnej korzyści, gdybyście zdecydowali się na otwarcie jakiegokolwiek produktu w X T B. X T B to polski dom maklerski, który umożliwia inwestowanie między innymi w E T F na rynkach zagranicznych przez rachunek zwykły, czyli standardowo opodatkowany. Zgodnie z rankingiem brokerów polskich jest to najlepsza instytucja, w tym sensie, że w kategorii inwestowania przez rachunek zwykły w E T F zagraniczne jest numerem jeden. Jedyną wadą, czy z mojego po-, z mojego punktu widzenia największą wadą tego brokera jest brak możliwości inwestowania przez rachunki emerytalne I K E i I K Z E, które umożliwiają oszczędzanie na podatkach, a ja co do zasady zalecam każdemu, aby w pierwszej kolejności zawsze rozważył ten typ rachunku. Plany inwestycyjne. Co to jest i po co? Jedną z największych bolączek inwestorów jest brak systematyczności. Nie mamy nawyku rela-, regularnego oszczędzania. Zapominamy o regularnych dopłatach do portfela. A kiedy inwestujemy, wpadamy w klasyczne pułapki typu rynek jest po wzrostach, no to wstrzymujemy się z inwestowaniem, czekając aż rynek spadnie, żeby kupić wtedy, kiedy będzie tanio. A kiedy rynek spada, stwierdzamy, to wstrzymamy się z inwestowaniem, licząc, że spadnie jeszcze bardziej, żeby kupić jeszcze taniej i w efekcie bardzo często kończy się tym, że pieniądze leżą na rachunku, my nie inwestujemy i zjada je inflacja. Rozwiązaniem na tego typu problemu może być automatyzacja transakcji. I to jest istota us-, nowej usługi X T B planów inwestycyjnych. System składa zlecenia za nas, zawieranie transakcji odbywa się bez naszego udziału. Możemy tu inwestować w sposób pasywny, na przykład inwestując, y, w jeden E T F akcyjny plus jeden E T F obliga-, obligacyjny, czyli klasyka, albo jeden E T F na akcje, obligacje typu multi-asset, ale możemy też budować bardziej rozbudowane strategie i próbować odwzorować na przykład portfel All Weather Raya Dalio, który oryginalnie składał się z ośmiu składników i w ostatnich kilkudziesięciu latach osiągał znakomite rezultaty. Tu możemy to robić w sposób wygodny i tani, o czym jeszcze za chwilę powiem. Możemy też tu inwe-, inwestować w sposób bardziej aktywny, rozumiany w ten sposób, że budujemy portfel z E T F-ów skoncentrowanych na bardziej, no, na wybranych, e, obszarach rynku, typu koncentrujemy się na określonych regionach geograficznych albo krajach, albo koncentrujemy się na wybranych, e, branżach, sektorach, albo na przykład na tematach inwestycyjnych. Jak zbudować plan inwestycyjny? Możemy tu inwestować w E T F-y, bezpośrednio w akcje nie.
Możemy inwestować w wiele instrumentów jednocześnie, a mamy ich do wyboru ponad trzysta pięćdziesiąt. W ramach jednego planu inwestycyjnego możemy mieć maksymalnie dziewięć E T F-ów, a takich planów możemy mieć do dziesięciu. Po wyborze funduszy określamy ich procentowy udział w portfelu. Voila! Jakie E T F-y są dostępne? Jak wspomniałem, do dyspozycji jest ponad trzysta pięćdziesiąt funduszy i są to fundusze z rynków zagranicznych. Nie ma póki co E T F-ów z rynku polskiego, z G P W, notowanych w złotych. Brakuje przede wszystkim beta E T F-ów. Z punktu widzenia portfela pasywnego polskiego inwestora brakuje przede wszystkim według mnie beta E T F T B S P i beta E T F obligacji sześć M, czyli E T F-ów na polskie obligacje skarbowe, które są szczególnie przydatne do obniżania ryzyka portfela. E T F-y na obligacje zagraniczne gorzej się do tego nadają z perspektywy polskiego inwestora ze względu na ryzyko walutowe, które podnosi zmienność E T F-ów obligacyjnych. Dobra informacja jest taka, że wprowadzenie polskich E T F-ów do tej usługi jest planowane wkrótce na przełom drugiego i trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I według mnie to może być spora przewaga nad usługami robodoradców, którzy przynajmniej na tą chwilę nie mają polskich E T F-ów obligacyjnych w swoich portfelach, oraz nad usługą, em, zleceń cyklicznych w Interactive Brokers dla przykładu, y, która jest usługą trochę podobną. Tam również nie, nie ma możliwości inwestowania w polskie E T F-y. Próg wejścia jest bardzo niski i wynosi pięćdziesiąt złotych. Jest to kwota, która przypada na jeden plan inwestycyjny. Czyli przykładowo otwieramy plan, wybieramy załóżmy pięć funduszy i wpłacamy kwotę pięćdziesiąt złotych. To oznacza, że na jeden fundusz zostanie ulokowane po dziesięć złotych. Normalnie operowanie tak małymi kwotami nie byłoby możliwe, bo E T F-y często są notowane po wyższych kursach, typu jeden E T F po kilkaset albo kilkadziesiąt euro, czyli na przykład kilkaset złotych. W tym przypadku jest to możliwe dzięki temu, że broker tą usługę oparł o tak zwane akcje czy jednostki ułamkowe. W skrócie jest to taka specjalna formuła, forma prawna, która umożliwia inwestorowi, klientowi zakup części jednostki. Dzięki temu można inwestować nawet małe kwoty. Jedyną wadą takiego rozwiązania jest to, że gdybyśmy chcieli się przenieść z X T B do innej instytucji, to będziemy mogli przenosić tylko jednostki całkowite. Czyli gdyby, gdybyśmy mieli na rachunku, nie wiem, trzy jednostki całkowite i jakiś ułamek, to będziemy mogli przenieść trzy jednostki, a ten ułamek, ta część mniej niż jedność, będzie musiała u brokera zostać i będziemy mogli tą część albo sprzedać i zamknąć rachunek, albo po prostu zachować rachunek z tą częścią jednostki. Inwestowanie przez plany inwestycyjne jest bardzo tanie. Nie ma tu żadnej opłaty za tworzenie planów, ani opłaty za zarządzanie. Jest to dość duży atut na przykład w porównaniu z robodoradcami, gdzie standardowo opłata za zarządzanie wynosi plus minus około jednego procenta. Oczywiście usługi robodoradców są nieco bardziej zaawansowane, ale na końcu są to usługi, które trochę odpowiadają na podobną potrzebę, więc z tego punktu widzenia brak stałej opłaty jest dużym atutem.
Jeżeli chodzi o koszty transakcyjne, to w X T B w planach one są na tych samych warunkach, co poza planami. Nie ma prowizji, o ile obrót miesięczny na rachunku nie przekracza stu tysięcy euro, a jeżeli przekracza, to ponosimy prowizję zero przecinek dwa procent, minimum dziesięć euro. Dodatkowo jest koszt przewalutowania, który każdorazowo przy kupnie czy sprzedaży wynosi pół procenta. Jest to dość wysoka stawka w porównaniu z konkurencją, natomiast plusem jest to, że nie ma tu żadnej minimalnej wartości opłaty. To oznacza, że jeżeli inwestujemy większe kwoty, to może być dość duże obciążenie, ale jeżeli małe kwoty, to może być całkiem opłacalne. Stąd wniosek, że ta usługa inwestowania przez plany inwestycyjne jest w sposób szczególnie konkurencyjna, kiedy inwestujemy małe kwoty. W ramach planów inwestycyjnych możemy inwestować przez różne rachunki walutowe: złotego, euro czy dolara. Przykładowo inwestujemy przez rachunek w złotych, wpłacamy złote i chcemy kupić E T F notowany na przykład w euro, więc dojdzie do przewalutowania ze złotego na euro, więc poniesiemy opłatę za przewalutowanie pół procenta, o której przed chwilą wspomniałem. Przy sprzedaży będzie sytuacja analogiczna. Dojdzie do przewalutowania z euro z powrotem na złotego i ponownie poniesiemy opłatę za przewalutowanie pół procenta. O ile są to małe kwoty, myślę, że jest to bardzo małe obciążenie i szkoda zawracać sobie głowę kombinowaniem. Ale jeżeli są to większe kwoty, a zwłaszcza gdybyśmy chcieli inwestować krótkoterminowo, to można rozważyć wymianę walutową poza brokerem, czyli nie w X T B, tylko na przykład, nie wiem, w swoim banku lub jakimś innym kantorze, innym miejscu, e, na zewnątrz i przelać bezpośrednio wymienioną walutę, na przykład euro. Więc w takiej sytuacji przykładowo wybieramy rachunek w euro, wpłacamy euro i inwestujemy bezpośrednio w euro w E T F-y notowane w euro i wtedy opłaty za przewalutowanie nie będzie. Oczywiście gdybyśmy chcieli przez rachunek w euro inwestować w E T F notowane w dolarze, to oczywiście będzie taka opłata, więc pamiętajmy, zasada brzmi w ten sposób. Jeżeli chcesz uniknąć opłaty za przewalutowanie, to przez dany rachunek walutowy inwestuj tylko w te E T F-y, które są notowane w tej samej walucie, co twój rachunek walutowy. Płatności cykliczne w ramach planów inwestycyjnych to jedna według mnie z największych zalet całej usługi, bo umożliwia automatyzację regularnego inwestowania. E, działa to po prostu w ten sposób, że określamy jakąś stałą kwotę, która co miesiąc będzie zasilana na portfel naszych E T F-ów. Potem tę kwotę można ewentualnie zmienić. Aby system mógł dokonać transakcji, musi mieć na rachunku środki, które my musimy dostarczyć. I dostępne są różne formy dokonywania płatności, zasilania rachunku, na przykład zlecenie stałe, przynajmniej dla mnie to jest najwygodniejsze. Każdy pojedynczy plan ma swoje unikalne dane do przelewu. Podobna usługa jest na przykład w Interactive Brokers, zlecenia cykliczne, i muszę powiedzieć, że w X T B jest to rozwiązane lepiej.
W Interactive Brokers jest pewne ryzyko związane z walutami. Tam, e, wpłaty możemy dokonywać w złotych, no ale już samo zlecenie cykliczne określone jest w walucie notowania instrumentu, na przykład w euro. Więc jeżeli okaże się, że się kursy walutowe zmieniły w nieodpowiednim kierunku, no to wpłata, który, którą dokona-, dokonaliśmy, będzie na przykład niewystarczająca na zasilenie kwoty inwestycji. W, in-, w X T B takiego ryzyka nie ma, ponieważ kwota przelewu, przykładowo w złotych, i tak samo kwota zlecenia jest również określona w złotych, więc nie ma tu żadnej rozbieżności, nie ma takie, takiego ryzyka, które występuje tam, więc tutaj mamy pewność, że kwota, którą sobie ustalimy, na pewno z-, zostanie ulokowana i zainwestowana. Jaki jest zakres automatyzacji? Po pierwsze, pieniądze, które wpłacamy, system dzieli pomiędzy fundusze według proporcji, które ustaliliśmy na samym początku. Po drugie, składanie zleceń odbywa się bez naszego udziału. To system dokonuje zawierania transakcji. Po trzecie, cały proces może być wykonywany cyklicznie. Możemy ustalić określoną kwotę, która na przykład co miesiąc będzie inwestowana. Automatyzacji nie podlega natomiast rebalancing, który warto wykonywać po to, aby trzymać ryzyko w portfelu w ryzach. Wraz z upływem czasu proporcje pomiędzy naszymi inwestycjami w portfelu będą się rozjeżdżać. Niektórych udział będzie wzrastał, a innych malał. I właśnie warto przywracać te proporcje pierwotnie założone w portfelu po to, żeby właśnie trzymać, kontrolować ryzyko na takim poziomie, jaki pierwotnie zakładaliśmy. No z czegoś te pierwotnie ustalone proporcje chyba wynikają, prawda? Więc trzeba o tym pamiętać, natomiast nie trzeba tego robić tak zupełnie ręcznie. Póki co odbywa się to w sposób półautomatyczny, ponieważ wystarczy zrobić to jednym przyciskiem. Aby uniknąć całkowicie rebalancingu, możemy stosować E T F-y typu multi-asset, które również są dostępne w ramach tej usługi, no ale jest ich kilka, więc w-, wówczas, e, zakres możliwych strategii, które możemy stworzyć, byłby bardzo ograniczony. W Interactive Brokers również nie ma opcji takiego automatycznego rebalancingu, ale z kolei u robodoradców jest i póki co jest to duża przewaga robodoradców nad takimi usługami jak w X T B czy Interactive Brokers. E, natomiast warto wiedzieć, że X T B myśli o tym, aby wprowadzić właśnie opcję automatycznego rebalancingu. Ja szczegółów jeszcze nie znam, te założenia chyba jeszcze, y, są tworzone, więc pewnie dopiero za jakiś czas poznamy, jak to dokładnie miałoby wyglądać. Plany inwestycyjne póki co dostępne są jedynie przez aplikację mobilną, podobno dla wygody. Chociaż no, każdy lubi co innego. Ja akurat nie lubię aplikacji mobilnych, wolę platformę webową. Y, tej jeszcze nie ma, chociaż będzie ona wprowadzona w sumie niedługo, na przełomie pierwszego i drugiego kwartału bieżącego roku powinna być już dostępna. Inwestując przez plany inwestycyjne w X T B, Podlegają podatkom w takim samym zakresie, jakbyśmy inwestowali przez rachunek w X T B bez tej usługi, poza planami inwestycyjnymi. Nie ma tu żadnego parasola podatkowego, który występuje przykładowo w przypadku funduszy indeksowych albo inwestowania przez rachunek maklerski typu I K E lub I K Z E, czyli rachunek emerytalny. Inwestując w E T F-y najczęściej będziemy stykać się z dwoma rodzajami podatków. Po pierwsze, podatek giełdowy płacony od zysków ze sprzedaży oraz podatek Belki płacony od dywidend. W przypadku podatku giełdowego po każdym roku, po którym osiągnęliśmy przychód, czyli dokonaliśmy sprzedaży, będziemy mieli obowiązek podatkowy, czyli trzeba będzie rozliczyć się z fiskusem. Od naszego brokera, czyli X T B, otrzymamy formularz P I T osiem C, dzięki któremu z łatwością wypełnimy formularz P I T trzydzieści osiem, na przykład przez podatki kropka gov kropka p l. Co więcej, będzie to o tyle łatwe, że kopia formularza P I T osiem C trafi nie tylko do nas, ale także do fiskusa. Dzięki temu na podatki kropka gov kropka p l będzie na nas czekał wstępnie wypełniony P I T trzydzieści osiem. Trzeba go tylko skontrolować i jeśli będzie wszystko się zgadzało, to zaakceptować do wysyłki. Przy czym zastrzegam, że tutaj, jeżeli chodzi o zakres tego podatku, on pojawia się nie tylko wtedy, kiedy zamykamy inwestycje, ale również wtedy, kiedy dokonujemy rebalancingu, bo tam również dochodzi do sprzedaży. Jeżeli chodzi o podatek Belki, podatek od dywidend, możemy go całkowicie uniknąć, inwestując w E T F-y typu akumulacyjnego, accumulating. Natomiast jeżeli komuś zależy na tym, żeby korzystać z E T F typu distributing, czyli takie, które wypłacają dywidendy, no to ok, ale wtedy czeka nas rozliczenie podatkowe. I uwaga, jeżeli chodzi o podatek od dywidend, w P I T osiem C nie jest to uwzględnione. Trzeba to uwzględnić samodzielnie dodatkowo. Chociaż w przypadku X T B jest to o, o tyle łatwiej, że X T B w przeciwieństwie do większości swojej konkurencji zapewnia nam dodatkowy formularz, do-, dodatkowy dokument, w którym będą uwzględnione liczby, e, do rozliczenia podatkowego dywidend. E, przy czym różnica jest taka, że na podatki kropka gov kropka p l te dane nie będą wstępnie wypełnione. My musimy je tam umieścić samodzielnie w sposób dodatkowy. Podsumowując, uważam, że plany inwestycyjne w X T B są świetną innowacją i mam cichą nadzieję, że inne domy maklerskie z czasem również będą rozwijać swoje usługi w tym kierunku. Usługa w X T B może być dużo tańsza niż w przypadku robodoradców, którzy no, świadczą trochę bardziej zaawansowane usługi, ale do pewnego stopnia są one porównywalne, a jednak w X T B nie mamy tej stałej opłaty za zarządzanie. Usługa w X T B ma też pewne przewagi nad, na przykład nad zleceniem cyklicznym w Interactive Brokers. I chodzi mi tu o trzy elementy. Po pierwsze, zakres instrumentów, tu niedługo będą dodatkowo dostępne polskie E T F-y. Po drugie, spójność walutowa pomiędzy kwotą tego, co wpłacamy oraz, e, kwotą inwestycji. A po trzecie, koszty. W przypadku większych kwot Interactive Brokers może wypadać lepiej ze względu na niższe koszty przewalutowania, ale przy małych kwotach to X T B może wypadać lepiej. Do szczegółowego porównania prawdopodobnie przydałby się osobny materiał.
Plusem jest też prostota oraz to, że możemy komunikować się w języku polskim. Czy plany inwestycyjne wprowadzają rewolucję w moim sposobie inwestowania? No w moim akurat nie. I chodzi o trzy elementy. Po pierwsze, kwestia regularności przychodów. Możliwość automatyzacji regularnego inwestowania jest dużym atutem według mnie, kiedy ktoś ma też regularne przychody. Ja mam akurat przychody nieregularne, więc ta możliwość nie ma dla mnie tak dużego znaczenia. Po drugie, uważam, że w pierwszej kolejności zawsze warto wybrać, rozważyć rachunek emerytalny I K E lub I K Z E, no a plany inwestycyjne są dostępne w ramach rachunku zwykłego, więc tutaj nie możemy oszczędzać na podatkach, co jest dużym plusem, jeżeli inwestujemy długoterminowo, a to jest właśnie horyzont, który mnie interesuje. Po trzecie, kwestia dywersyfikacji ryzyka lo-, lokalizacji. X T B to broker polski, a ja chciałbym mieć przynajmniej jakąś część swoich inwestycji ulokowaną za granicą przez brokera zagranicznego. Inwestując przez X T B nie mógłbym mieć tej dywersyfikacji na tym poziomie, na poziomie ryzyka lokalizacji. Ale mam świadomość, że każdy z nas jest inny i każdy może mieć inne preferencje. Przykładowo, broker zagraniczny, z którego korzystam, nie komunikuje się w języku polskim, lecz jedynie angielskim. Po drugie, nie wystawia P I T osiem C. Po trzecie, platforma jest dość bogata, jest tam dużo opcji, ale z kolei dla osób początkujących to może być wręcz przytłaczające. Więc tu z kolei atutem X T B może być prostota, to, że jest ten język polski oraz to, że wystawiłem P I T osiem C. Jestem przekonany, że dla wielu osób to mogą być rzeczy istotne, zwłaszcza dla osób, które są na początkowym etapie przygody z giełdą. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Zapisujcie się na newsletter i do zobaczenia następnym razem. Cześć!